Czajnikowy.pl. Dobra herbata.
Czystek swoją nazwę zawdzięcza oczyszczaniu. Jest to bardzo oczyszczające nasze ciało zioło, które działa na kilku płaszczyznach. Po pierwsze, czystek powoduje zwolnienie namnażania się bakterii i również potrafi je zwalczać. Ma właściwości bakteriobójcze. Pozbywamy się zatem z ciała niepotrzebnych bakterii. Drugi sposób to wyłapywanie metali ciężkich oraz toksyn. Czystek potrafi je bardzo skutecznie związać, no i przez to, że jest moczopędny, wydalić bez problemów. I ostatnie, bardzo również ważne, czystek może być stosowany zewnętrznie na zmiany skórne, zwłaszcza na opryszczkę. Pozwala wytępić bakterie bytujące na naszej skórze i co ciekawe i rzadkie wśród ziół, pozwala poprawić zapach naszego ciała. Jeśli ktoś ma z tym problemy, potliwość i tak dalej, właśnie czystek pozwala zwalczyć nieprzyjemne zapachy, które czasem nam towarzyszą. W naparze z czystka obecne są liczne przeciwutleniacze, które wiadomo mają bardzo korzystne działanie na nasz organizm, wyłapują wolne rodniki, spowalniają starzenie się komórek naszego ciała, ale również działają przeciwmiażdżycowo, ponieważ zapobiegają odkładaniu się cholesterolu w żyłach. Poza tym czystek wykazuje właściwości przeciwalergiczne i poprawia pracę naszego układu pokarmowego. Czystek to niewielka roślina, która występuje w obrębie Morza Śródziemnego i jej właściwości lecznicze znane są już od przeszło 2000 lat. Tutaj okazuje się, że żywica z czystka jest jednym ze składników mirry, którą możecie znać skądinąd. No, stąd zasłynął w ogóle, chociaż no właściwie sama mirra pochodzi również z innych drzew przede wszystkim, ale jest to ten dodatek. No, generalnie sama mirra, no do końca nie wiadomo, co w sobie zawierała, ale jakoby zawierała również czystek. Napar ma przyjemny brązowawy kolor, sam susz, no przede wszystkim kwiatki, łodyżki i listki właśnie tego malutkiego krzaczka. Smak czystka zaliczyłbym raczej do takich wytrawnych ziołowych posmaków. Lekko słodowy, odrobinę gdzieś tam cierpki, ale wyczuwana też jest taka nuta, która przywodzi mi na myśl trochę lukrecję. Zostaje ten dalszy smak w głębi języka. Myślę, że można to na pewno pić dla smaku. Są mniej smaczne zioła i mniej smaczne, nawet naturalne leki, więc no, tutaj całkiem przyjemny smak i całkiem przyjemne, oczyszczające działanie łączy się w jednej czareczce. Myślę, że możemy to polecić każdemu. Do zobaczenia na naszej stronie czajnikowy.pl.